Od jakiegoś czasu panuje przekonanie, że iPhony to najlepiej filmujące smartfony i faktycznie jest w tym dużo racji. Pod względem zdjęć również plasują się w ścisłej czołówce, dlatego też wpadłem na pomysł zestawienia najnowszego iPhone'a czternaście Pro z półprofesjonalnym aparatem bezlusterkowym Nikonem Z sześć dwa. Takie porównanie wydaje się być bez sensu, ponieważ są to zupełnie różne kategorie sprzętu i raczej nie będzie w stu procentach sprawiedliwe dla jednej czy drugiej strony. Mimo wszystko moja ciekawość tutaj zwycięża. Zatem spróbujmy. O iPhone'ie czternaście Pro wiemy już prawie wszystko, dlatego dzisiaj nie będziemy już omawiać jego specyfikacji. Dla wszystkich, którzy nie widzieli jego recenzji, w rogu ekranu umieszczam odnośnik do tego filmu. Okej, na początek przedstawię Wam pokrótce Nikona Z sześć dwa. Jest to pełnoklatkowy, półprofesjonalny aparat bezlusterkowy z matrycą o rozdzielczości dwudziestu czterech megapikseli. Już sama jej wielkość w porównaniu do matrycy iPhone'a robi duże wrażenie. W smartfonie od Apple ma ona czterdzieści osiem megapikseli i wielkość jeden na jedną dwudziestą ósmą cala. Mimo tego różnice fizyczne pomiędzy nimi są ogromne. W teorii Nikon z tego powodu powinien mieć już znaczną przewagę na starcie. Ale czy tak będzie? O tym przekonamy się później. To, co dla nas jeszcze istotne w kontekście tego materiału, to możliwość rejestrowania Nikonem wideo w rozdzielczości cztery K w maksymalnie sześćdziesięciu klatkach na sekundę przy ośmiobitowym profilu kolorów. Oczywiście z zewnętrznym rejestratorem możemy nagrywać wideo w dziesięciu bitach w płaskim profilu N-Log, a po płatnej aktualizacji nawet w dwunastobitowym ProRes RAW. iPhone także potrafi nagrywać materiał w dziesięciobitowym kodeku ProRes, ale dzisiaj będziemy porównywać materiały ośmiobitowe, bo takich będzie używać większość ludzi używających te sprzęty. Przyjrzymy się również zdjęciom z obu urządzeń. W przypadku Nikona możemy rejestrować zarówno J P G, jak i czternastobitowe rawy. iPhone'em natomiast zrobimy dwunastomegapikselowe J P G i czterdziestoośmiomegapikselowe dwunastobitowe rawy. Mając teorię za sobą, przejdźmy do praktyki. Na początek porównamy sobie zdjęcia z obu urządzeń. Na pierwszy ogień idą J P G wykonane w tych samych warunkach, w domyślnych ustawieniach, bez żadnej obróbki. Od razu możemy zauważyć, że występują tu różnice w proporcjach zdjęć. Te z iPhone'a mają proporcje cztery do trzech, a te z Nikona trzy do dwóch. Kolejna różnica to plastyka obrazu. Zdjęcia z Nikona mają naturalnie rozmyte tło, natomiast mała matryca iPhone'a nie radzi sobie z tym najlepiej. Chyba że włączymy tryb portretowy, który software'owo rozmywa tło. I powiem Wam, że dzisiejsze smartfony radzą sobie z tym całkiem nieźle. Oczywiście wprawne oko zauważy różnicę na korzyść aparatu Nikona, ale algorytmy cały czas się uczą i w przyszłości będą tylko lepsze. W kwestii rejestrowanej rozpiętości tonalnej mam wrażenie, że iPhone radzi sobie trochę lepiej, nie prześwietlając nieba i zachowując detale w cieniach. To wszystko dzięki przetwarzaniu wieloklatkowym, które w nowoczesnych smartfonach jest już standardem.
Ale nie po to kupuje się aparat Nikona tej klasy, aby robić nim zdjęcia tylko w stratnym formacie J PEG. Sprawdźmy, co po szybkiej obróbce można wyciągnąć z plików RAW w porównaniu do J P E G-ów. Dodam tylko, że była to jedynie podstawowa kolor korekcja typu wyciągnięcie świateł, cieni, podbicie kontrastu czy koloru. Jak widać, efekt jest od razu zauważalny, a tego typu czternastobitowe rawy dają dużo większe pole manewru niż ośmiobitowe J P E G-i. A jak wygląda porównanie obrobionych rawów z iPhone'a i Nikona? Na pierwszy rzut oka jest bardzo podobnie. Oba dają duże pole manewru w postprodukcji, ale jeśli przyjrzymy się dokładnie na dużym zbliżeniu, to zauważymy, że RAW z iPhone'a pomimo większej rozdzielczości czterdziestu ośmiu megapikseli wygląda gorzej niż dwudziestoczteromegapikselowy RAW z Nikona. Zobaczcie na trawę. W iPhone'ie zupełnie straciła szczegóły w przeciwieństwie do Nikona. Podobnie jest, jak spojrzymy na siatkę, murek czy drzewa. Wszystko na Z sześć wygląda dużo lepiej, ale nikt raczej nie będzie powiększał obrazu tak bardzo. Wydaje się, że matryca Nikona sprawdziłaby się dużo lepiej w tworzeniu na przykład wielkoformatowych plakatów. Sprawdźmy jeszcze na innym przykładzie, jak wypada porównanie czterdziestoośmiomegapikselowego rawu z iPhone'a z dwudziestoczteromegapikselowym rawem z Nikona. I tutaj lekkie zaskoczenie, dlatego że zdjęcie z iPhone'a zachowało więcej szczegółów i wyższa rozdzielczość robi tu robotę. Teraz czas na filmy. Porównajmy najpierw, jak sprawuje się autofokus w obu modelach. Muszę przyznać, że tutaj wielkich różnic nie ma i oba radzą sobie bardzo dobrze. Nikon daje nam jednak dużo lepiej wyglądające naturalne rozmycie tła, wynikające z fizycznych różnic pomiędzy matrycami. A jak sprawuje się stabilizacja obrazu w obu modelach? iPhone radzi sobie bardzo dobrze i wygląda to niemal jak obraz nagrywany z użyciem gimbala. W Nikonie natomiast wygląda to znacznie gorzej i bez dodatkowego stabilizatora się nie obejdzie. Tutaj zamontowałem Nikona na gimbal i różnicę widać od razu. Weźmy jeszcze inne przykłady z dodatkową stabilizacją dla Nikona w porównaniu z iPhone'em. Oczywiście wideo z Z sześć nagrywane było w płaskim profilu obrazu, a następnie zostało poddane obróbce kolorów, aby można je było porównać z iPhone'em. Tak wyglądało przed, a tak po. Okej, wróćmy do porównania z iPhone'em. Zobaczmy, jak w takim razie wypada ogólna jakość obrazu przy znacznym powiększeniu między dzisiejszymi konkurentami. Widać, że obraz z iPhone'a jest programowo wyostrzany, a Nikon pozostaje bardziej naturalny. Ocencie sami, który wygląda lepiej. Może dajmy jeszcze jeden przykład. Teraz podnieśmy poprzeczkę do warunków nocnych i przekonajmy się, jak oba urządzenia sobie poradzą. Na początek zdjęcia. Od razu możemy zauważyć, że mamy tu podobny poziom. Różnice pojawiają się po znacznym powiększeniu zdjęć. Pozostawiam je do waszej oceny.
Właśnie dochodzimy do chyba najbardziej wymagającego testu, jakim jest wideo nocne. Zacznijmy od szerokiego kąta. Jak możemy zauważyć, mała matryca główna iPhone'a radzi sobie naprawdę dobrze. Przy większym zbliżeniu to Nikon pokazuje trochę więcej szumu, a to dlatego, że w przeciwieństwie do iPhone'a jego materiał nie jest software'owo odszumiany. Zupełnie inaczej sprawa wygląda, kiedy przełączymy się na obiektyw tele iPhone'a. Tutaj ewidentnie wychodzą jego słabe strony, a Nikon pokazuje swoją ogromną przewagę. Z czego to wynika? Ano z tego, że do obiektywu tele zastosowano dużo mniejszą matrycę, a jego przysłona jest również ciemniejsza niż w obiektywie głównym. Nikon natomiast używa zawsze tej samej matrycy, a jedynej zmianie ulegają obiektywy. Podsumowując, nie było to może w pełni sprawiedliwe porównanie, ale przynajmniej dla mnie było bardzo ciekawe. Pokazało przede wszystkim, jak bardzo współczesne smartfony mogą się zbliżyć w jakości obrazu do półprofesjonalnych lub profesjonalnych aparatów pełnoklatkowych. Dzięki dużej mocy obliczeniowej i zaawansowanym algorytmom są w stanie uzyskać jakość obrazu na naprawdę wysokim poziomie. Chyba najlepsze w tym wszystkim jest to, że są to urządzenia, które możemy zawsze mieć w kieszeni i to jest ich największa zaleta. A aparaty bezlusterkowe w moim mniemaniu to świetne urządzenia dla profesjonalistów, którzy świadomie wpływają na jakość i postprodukcję finalnego obrazka. Jestem ciekawy, jakie są wasze przemyślenia w tym temacie. Jeśli materiał wam się podobał, to będę wdzięczny za pozostawienie łapki w górę i subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie do końca. Do następnego. Cześć!